Ciekawe, co kryje się w tym pudełku. Dostałem od wczorajszego naszego gościa prezent, bo stwierdził, że muszę to mieć u siebie w kotłowni. Myślę, że jeszcze może pomoże mi to zamontować. A dzisiaj, kochani, na godzinę 18. Ja wiem, dzisiaj czwartek, dziwne, że w czwartek publikuję film, ale tyle filmów udało mi się nagrać, że chciałbym je tak co drugi, co trzeci dzień Wam upubliczniać. A wiadomo, przed weekendem zawsze najlepiej. Dzisiaj rozstrzygniemy największy problem wszystkich tych, którzy zadają mi jakieś pytania, a mianowicie jaką pompę wybrać do mojego domu. Zobaczycie, jakie są rodzaje i czy rozstrzygniemy ten problem. Ciężko mi powiedzieć, bo musicie sami, zresztą zobaczycie, to będziecie widzieli, o co chodzi, bo niestety nie każda pompa do każdego domu się nadaje, dlatego też zobaczycie, jak do tego w ogóle podejść. Oczywiście zapraszam Was serdecznie na grupę Pompa Ciepła i Fotowoltaika Użytkownicy i Porady. Tam możecie dodać się do grupy, możecie zadawać pytania bez żadnego skrępowania. I tam też dziś pojawi się taki post, na który bym chciał, żebyście mi zadawali pytania dla mojego kolejnego gościa, bo wybieram się do takiego smart domu, czyli dom inteligentny. Jeden z widzów napisał do mnie, że serdecznie mnie tam zaprasza, dlatego przyjąłem wyzwanie, jadę zobaczyć, jak to wszystko tam działa. Ma naprawdę bardzo fajnie rozbudowane, zresztą sam sobie to robił, więc zobaczycie jak i co działa. A dzisiaj na godzinę 18 zapraszam oczywiście na premierę. Będziemy mogli sobie tam popisać na czacie. Będziecie mogli od razu podpytać mojego dzisiejszego gościa, bo myślę, że też będzie w trakcie tej premiery, więc zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmach.